Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.
Przedstawiając pana Adama, chciałabym zaznaczyć, że zanim pojawił się na naszej ziemi lubuskiej, pan Adam z zamiłowaniem fotografował obiekty industrialne. Nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ przybył na ziemię lubuską z obszaru obfitującego w takowe ze Śląska. I teraz może usiądziemy sobie i panie Adamie pierwsze pytanie właśnie. Wracając właśnie do tych zapomnianych miejsc, które pan fotografuje i o których można tutaj poczytać. Jak po kilku latach od udokumentowania danego zabytku, czy pan wraca w to miejsce i jaki jest stan aktualny? Czy natura wchłonęła już kilka i śladu po nich nie ma? Czy są takie, które jeszcze ratują się, gdzieś cegły fundamentów wystają zza krzaków?
Tak, wracam do niektórych całkiem celowo, po prostu lubię dane miejsca. Do niektórych po prostu będąc w okolicy zaglądam. No, powiem, że nie natura, tylko głównie ludzie powodują, że te zabytki znikają zazwyczaj. Część jest odnawiana, część jest odnawiana w dyskusyjny sposób.
Co to znaczy?
Znaczy powiedziałbym, że nie, no niezgodnie jakby z materiałami epoki i tak dalej. No, różnie to działa. No nie będę przytaczał przypadków może, bo może się mylę, nie jestem architektem ani znawcą. Natomiast no, niektóre te przebudowy tak mnie niepokoją. Natomiast część tych obiektów, która jest w tych przewodnikach, już przestała istnieć w tej formie.
A panie Adamie, coś na temat tej publikacji?
Znaczy, mogę tylko <laughs> tyle powiedzieć, że już jest zupełnie niedostępna, nakład się wyczerpał. W sumie, <laughs> co jeszcze mogę powiedzieć? No,
Bo tutaj jest pan jedynym autorem.
znaczy jestem autorem zdjęć, ale nie treści.
No właśnie.
No tak, to oczywiście. Znaczy tu podobnie, bo tutaj jest dwójka autorów. Ja tu odpowiadam za część industrialną i wojskową, natomiast część pałacową pisał współautor. Natomiast zdjęcia są mieszane.
To znaczy też robiłem część pałaców moich zdjęć jest w jego artykułach, także tak jak to miał tam powiedzmy coś ciekawszego czy bardziej pasującego. Natomiast tutaj to jest album fotograficzny, gdzie są moje zdjęcia, natomiast treść jest autorstwa pani Mrówczyńskiej.
A panie Adamie, bo ciągnę dalej ten temat, jak pan wraca w miejsca, w których pan był wcześniej, które pan fotografował i po danym obiekcie kompletnie nic nie ma. Co pan czuje jako artysta i jako pewnie miłośnik zabytków, które pochłania natura? Czy jest jakiś dreszczyk emocji, czy jakaś złość?
Czy powiem, że jeszcze, tak jak mówię, jak to jeszcze jest natura, no to powiedzmy jest to działanie naturalne i no nie wszystko się da ochronić. Natomiast na przykład wyburzenie tej nowosolskiej fabryki nici no i łącznie z wieżą jest dla mnie takie trochę niepojęte.
Nici?
Tak samo podpalenie tego domu bardzo ładnej willi tych braci Gelewek, fabryki kleju, który też tam spłonął, po prostu Nowa Sól traci te zabytki przemysłowe. One są trochę niedoceniane po prostu u nas i strasznie szybko znikają. Natomiast na przykład, wiemy, nie wiem, czy Państwo pewnie się orientujecie, że niedaleko tutaj mamy w Nowogrodzie fabrykę amunicji dawną DAK Christianstadt. No to w ten weekend odkryłem, że spadła ta rzeźba, cała ściana szczytowa budynku się zawaliła, tego budynku tak zwanego kasyna, czyli taka najbardziej charakterystyczna rzecz przepadła. Ona po prostu leży teraz w gruzie, nadleśnictwo nie jest zainteresowane ratowaniem tego. Także no jest to przykre, bo to była taka wizytówka tego zakładu, we wszystkich praktycznie publikacjach była pokazywana.
A ja, panie Adamie, chciałabym nawiązać do historii pałacu w Kisielinie, do rodu Sztosów. Ciekawą rzecz opowiadał mi pan o Pałcku i o tamtych rejonach, z którego w zasadzie była to rezydencja rodowa hrabiostwa Sztosów. Tam mieli główną siedzibę, a że obfitowali w potomków, kolejnym potomkom przyznawane były kolejne pałace. Jak tam w Pałcku sprawa wygląda, bo zostały tylko zabudowania. Mówię dlatego, że 30, proszę Państwa, tego miesiąca kontynuujemy taki cykl imprez, którą rozpoczęliśmy w ubiegłym roku, Herbatka u Sztosów, gdzie staramy się mieszkańcom Kisielina i nie tylko, osobom zainteresowanym w ogóle historią, przybliżyć bardzo bogatą właśnie historię Kisielina. Pan mi mówił o Pałcku, o tym, że po prostu jeszcze po wojnie dach na tym pałacu był i został Po prostu zdewastowany totalnie, a ostatnio wycięto nawet drzewa, które były przy pomniku tam.
Przy mogile. Czyli tak, znaczy pałac w Pałcku nie pamiętam, w których latach wyburzono, ale po prostu jest z niego tylko lekkie wzgórze w parku pozostało. Została zabudowa folwarczna. Ciekawostką taką mało znaną, którą w sumie niedawno odkryłem, jest wieża, która była wieżą ciśnień, na niej był zamontowany młyn, który prawdopodobnie napędza, a czy wiatrak, który napędzał pompę prawdopodobnie. Jest to w tej chwili na terenie prywatnym, ale da się obejrzeć, tak trochę z tyłu całej rezydencji. No a to, o czym tu pani wspomniała, chodzi, był tam pomnik przy Pałcku, pomnik ofiar, pomnik żołnierzy poległych w czasie wojny trzydziestoletniej. Do niego należała też aleja drzew i dwa dęby kolumnowe posadzone obok. Znaczy do naszych czasów zachował się w zasadzie tylko postument i kolumna. W momencie jak weszła ta ustawa pozwalająca na taką szaloną wycinkę drzew, wycięto te dęby kolumnowe, mimo że one były wpisane do rejestru z pomnikiem, stanowiły część pomnika, i zrzucono kolumnę na dół.
Do rejestru.
No to po prostu ciągle jest to przybierana ta podstawa tego pomnika. Przypuszczam, że jeszcze parę orek i zniknie zupełnie. Zabrano się też do wycinania alei prowadzącej do niego, bo zagrażała samochodom, ale tutaj się udało to zatrzymać, to szaleństwo. Także no tak to niestety wygląda u nas, że znikają zabytki. No, wojna trzydziestoletnia, że ta bitwa, z tego co mi wiadomo, nie jestem ekspertem, ale z tego co mi wiadomo, tam więcej osób zginęło niż przyszło pod Grunwald. <laughs> Także to jest
Jako pole bitewne było wpisane do trzecie co do wielkości w Polsce.
tak, jako pole bitewne, natomiast nie wiadomo, w którym miejscu dokładnie się odbyła bitwa.
No, przykre to jest. A jeszcze mam takie pytanie, panie Adamie, czy jest pan takim samotnikiem, fotografem, czy zabiera pan na swoje wyprawy przyjaciół? Czy woli pan absolutnie w samotności fotografować i nie traktuje pan tych wyjazdów jako takich wyjazdów znajomościowo-towarzyskich, tylko stricte fotografia bez...
Nie, niekoniecznie. Znaczy lubię w niewielkiej grupie albo dwuosobowo, zawsze jest powiedzmy trochę raźniej. Ale też na przykład właśnie teraz jak byłem w Dagu, to się zdarzyła grupa 10 osób, które chciały to zobaczyć. To już nawet tak wziąłem aparat, tylko tak bardziej pro forma, bo to wiadomo, że już człowiek tak zdjęć... No ale dobrze, że wziąłem, bo przynajmniej udokumentowałem ten zrzuconą płaskorzeźbę. Ale no, to już nie są warunki do robienia zdjęć, gdy się rozmawia z 10 osobami.
Także, ale nie przeszkadza mi, to jest to obiekt, który bardzo lubię, jest bardzo urokliwie położony i chętnie go komuś mogę pokazać, oprowadzić. Więc no to chyba.
A czy dzieli się Pan swoimi uwagami na temat stanu zabytków, na przykład z osobami, które z racji zawodu są odpowiedzialne za utrzymanie tych obiektów w jako takim stanie? Czyli mówię tu o konserwatorze zabytków, czy raczej nie rusza Pan takich tematów?
Zdarzyło się wysyłać teraz też na przykład przy remoncie mostu w Pomorsku. Tam miałem przez akurat znajomego, który jest pasjonatem kolei, możliwość pochodzenia w czasie remontu po tym moście. I tam są takie dwa przyczółki, które stoją praktycznie w rzece. Na nich kiedyś stały dźwigi do podnoszenia, opuszczania kominów barek. I praktycznie one nie są objęte w żadnych planach remontowych. Wtedy no, zostało wysłane pismo do pani konserwator, ale no zobaczymy, czy coś się to da, bo praktycznie obawiam się, że to też może zostać wyburzone.
Więc nie będziemy Pana zamęczać. Pan Adam pozostaje z nami do Państwa dyspozycji, że tak powiem. Panie Adamie, zapraszamy do stołu na kaweczkę, na lampkę wina. Tu mamy dla Pana.
Ale dziękujemy naszym słodkim,
Dziękujemy.
Dziękuję.
słodkim słoikiem.
Dziękuję.
Może sobie pan je rozdzielić na kolejne podróże. A można też je zjeść wszystkie dziś. Nie trzeba się z nami dzielić.
No to ojej, bałem się, że to się może źle skończyć.
A ja, proszę Państwa, dziękując, tak, Panie Adamie, proszę sobie spocząć.
Czyli ja tam, tak? Dobrze, dziękuję. To mogę zostawić tutaj?
Jak najbardziej. To są kwiaty dla mężczyzn.
Dobrze, dziękuję.
Kama tak wymyśliła, że tak dziwnie jest facetom wręczać kwiaty.
Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.